Konkretnie ona została zamordowana w niedzielę 24 lipca. O rano to ona poszła do kościoła, wróciła z tego kościoła i zabił ją jej sąsiad. No to miał 20 chyba 1 lat, Adam Wdowiak się nazywał ten człowiek. Bez zawodu, bez zajęcia, nie wiadomo z czego on żył, tak, on mieszkał przez płot, on ją permanentnie okradał i tak dalej. To było coś takiego, że on przeszedł przez ten płot, tak? Ona była wtedy w kościele, wróciła i ją zamordował, tam ją parę razy nożem uderzył, dusił i tak dalej. Jak ją zamordował, to się schował w skrzyni w tym domu i tam został. Nie uciekł, nic nie ukradł i tam został. Więc jest taki moment, kiedy taka nastoletnia córka sąsiadów przychodzi do tego domu, zobaczyła, że coś jest nie tak, poszła po ojca, ojciec wzywa policję i tak dalej, i tak dalej. I weszła policja, już jest wizja lokalna na miejscu, nieboszczka leży i tak dalej. I coś się rusza w tej skrzyni, więc wytargano go z tej skrzyni i się pytano, co ty tutaj tego, a mówi, no zabiłem. No jak z głupim taka rozmowa, nie? Dostał za to karę śmierci.